Witam! Zapraszam.
Witam, witam.
Nasz pierwszy uczestnik.
Ja sobie trzymam jaja i wam podam.
O, jak się cieszę, widzę. Dobrze, jako drugi wystąpi nie kto inny jak Wieśniak z Łączek, Luki Stever.
Witam, witam wszystkich.
O kurwa. Czemu się za jaja trzymasz?
Witam.
Bo mam małe.
O, Luki, o.
Menel z Łodzi.
Witam.
Holak.
Witam.
Witam.
Teraz ja będę, ale to chuj ze mną. Przystojniak, idol młodzieży. Oskar, Aki.
Witam dżentelmenów.
Zapraszam. No. No i mamy jeszcze kierownika Żabki, Dominika Mokrego Suchara Stokłosę.
Dzień dobry, ja z spraw organizacyjnych.
Brawo, brawo, brawo.
Every night!
Kindly give me just a chance. Let's go out and dance. We can get into the groove. I can watch you move. Later you can sing to me like a shining star.
Wieśniaku!
But I rather do you on the backseat of my car.
Daj rękę! O kurwa!
Kindly give me just a chance. Let's go out and dance.
Do tyłu, do tyłu, nie zasłaniaj!
We can get into the groove.
O kurwa!
I can watch you move. Later you can sing to me like a shining star. But I rather do you on the backseat of my car.
Dawaj obrót! O kurwa!
Ej, no, leci samolocik, otwórz buzię.
Wow.
Ja pierdolę, tego chyba nie było widać na kamerce, ale ten kocyk jest do wyjebania. A pod tym miał ktoś spać.
Ale wylane do ryja!
Sędzia Kaląż.
Dobra, Oski, czarny koń, wspieram cię.
Daj, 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 daj.
Wariacie, kurwa, leci z nim!
Kurwa, coś zrobił!
Leci z nim, kurwa!
Zapinać!
Daj papier, daj papier, daj papier, daj papier, kurwa, daj.
Czekaj, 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 czekaj.
Gotowi jesteście?
Luki! Wislau!
Jesteś gotowy, Oskar?
Jestem.
Jesteś gotowy, Krystian? 3, 4!
Upierdol
4! Gogi baj, kurwa, nie ma tak!
Dawaj, Krystian! Nie!
Co to za pomoc, kurwa?
Dawaj, Krystian! Ciśnij, Krystian! Jakbyś kurwa ruchał! Mocno!
Nie ma Krystian takiego...
Krystian!
Dawaj, Aki!
Krystian, pierdalaj!
Nice! Łap ten stół!
Olsza kumpel zwycięzcą wielkiego turnieju. Siłowania na rękę.
Całym ciałem się rzucił, podajcie szota, widzowie.
Kurwa!
Synapsę masz to?
5.
Dawaj,
Nie, ale dupą to chuj. Musi być jedno uderzenie.
On się na... Ja pierdolę.
Dawaj dupą, proszę cię, Oskar.
Dawaj dupą, No,
Dawaj, uwaga. Odsuń się, odsuń się.
Zejdź.
Nie, boję się.
Dawaj, dawaj.
Ten mi
Lecimy kurwa z tym tematem.
Lecimy kurwa.
Gdzie jest druga czapka? Podasz mi drugą czapę? Dominik, podasz mi drugą czapę?
A zejdziesz do mnie tu na dół?
No tak.
Do podziemia?
Dawajcie tu na górę. Chodź tu, słuchaj.
No idę, kurwa.
Ja nie pamiętam, jak ten beat leci w ogóle.
Dzieciaki łyknęły blade, łyknęły jak Sasha Grey, jak jebany.
Nie change, robię to z ekipą jak Uncle Flex.
Nowa grupa dziwną
to D, yeah, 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 yeah. Świeży jestem jak groszy Grześ, oślepiam kurwy jak Jacob Blades. Nie ma odwrotu, jak ciśniesz play, jest już too late. Łamiemy kości, a to nie skate.
Ej, Marcin, rozjebałbyś może? Poczekaj jeszcze chwilę.
Proste.
Nie inaczej, ej.
Czekają, aż się pierdolę jak Simba. Otwieram się z dobrą nowiną jak Tymbark. Płynę po złoto jak jebany Sinbad. Płynę po złoto Jędrzejczak Otylia. Taki już styl mam, robię rozpierdol, znikam jak Tylman. Ty, ale to nie ma sensu, poczekaj, jak siedzisz, ta sama gadka, zgadza się kaska. Coś tam o pannach, o furach, bla bla, w kółko jak NASCAR, jak copy pasta, w nadziei bajka, że się nie skapną, że nie jesteś Bambo. Nie jesteś skapną, bo że masz banknot, respekt nie bardzo. Kradniesz ty jak dance, patos, patos, patos. Narta na drogich majtach, jak gonitwa do kilo bez farta. Ściągaj to kurwa jak chmurę z lata. Jaki gang, jaka mafia, co to za farsa. Jak braciak odjebie ci backstab, uważaj, żebyś nie zasłabł.
Narka.
Ty, a to nie ma, narka, coś jest kurwa i tak. Ten beat jest zjebany, nie?
Nie, źle, nie, to nie.
No to pokaż, jak ty kurwa.
Zły tekst
Zły tekst, nie?
No.
No.
Zły tekst, zły tekst.
A refren!
Ale twój syn to bandyta.
Jedna noga ulica, czerwony dywan.
Nie.
Ale
Dab, dab, dab.
Ale to musisz przewinąć.
Mamy to!
Mamy to!
Dobry Madryniu!
Nie mam miejsca.
Obliczaj nam, no.
3, 1!
4,
Ale poszli!
Dobra! Ja pierdolę, taniec na dwa salta z tyłu? Ale
Jesteśmy tu! Też chodźcie!
Myślałem, że nie będziesz podnosił.
Jesteśmy tu!
Jak mogłeś we mnie zwątpić? Zawsze byłem młody łajcior, z papieroskiem, no i flaszką.
Najwyżej lamusie jebany.
No to wyzeruj.
Swoją drogą.
Dobra,
Luki.
Jedziemy, jedziemy!
Robię ten kwit, potem pik pik kartą, wbita na street. Siema siemanko, gadam ze spanką, chcemy na pewno. Ona to brylantka, raczej się pełno. Pytaj mnie za pełno, królowo jednej nocy. Korona ci nie spadnie z głowy, jak się ze mną spocisz, spocisz. Nie zrobię ci foci na snapik, chodzę ze tu aparatem.
Przestań!
Nie zrobię ci foci na snapik, chyba że z moim kutasem. Tymczasem ci podziękuję, bo są w życiu rzeczy ważniejsze niż marka. Nie mówię o twojej dupie, zobaczysz na grupie, że Olsza to marka, narka.
Jebać disa!
Jebać! Walimy!
Ale ten czas zapierdala, panowie.
No.
No.